Helena Englert coraz śmielej wkracza do świata aktorstwa, choć trudno jej uciec od cienia słynnych rodziców Jana Englerta i Beaty Ścibakówny. dwudziestoczterolatka od najmłodszych lat miała kontakt ze światem filmu, a pierwszy raz na ekranie pojawiła się już jako dwulatka w superprodukcji Juliusza Machulskiego. Mimo to przez długi czas nie myślała o karierze aktorskiej, marzyła o projektowaniu ubrań. Jak przyznała w programie Halo tu Polsat, decyzję o aktorstwie podjęła, gdy zrozumiała, że inne ścieżki kariery nie są dla niej. Po prostu odkryłam, że w niczym innym nie jestem dobra i chyba tylko to mi zostało. Bo liczyć nie umiem, więc na żadne studia prawdziwe się nie dostanę. Psychologia jest fajna, ale wszyscy idą teraz na psychologię. Rysować lubię, ale nie robię tego jakoś wybitnie. Głos mam kontuzjowany, więc śpiewać nie będę. Do szkoły baletowej nie chodziłam, a muzyczną mam tylko pierwszego stopnia skończoną, więc nie mam nic innego do robienia, mówiła z rozbrajającą szczerością. Nie da się ukryć, że dorastanie w artystycznym środowisku miało ogromny wpływ na jej rozwój i wrażliwość na sztukę. Dziś Helena musi jednak mierzyć się z częstymi pytaniami o wpływ sławnego nazwiska na swoją karierę. Czy faktycznie otworzyło jej drzwi do sukcesu, czy może wręcz przeciwnie stało się ciężarem? Jak sądzicie? Dajcie znać w komentarzach i zostawcie lajka, jeśli chcecie więcej takich materiałów. Trudno się dziwić, że Helena Englert wciąż musi mierzyć się z pytaniami o wpływ rodzinnych koneksji na jej karierę, zwłaszcza w kontekście ostatniej burzy wokół spektaklu jej ojca, Jana Englerta, w którym obsadził zarówno żonę, jak i córkę. W rozmowie w Halo tu Polsat młoda aktorka odniosła się do tego tematu, zaznaczając, że choć rozumie zainteresowanie, sama nie lubi tego typu dyskusji. Bo chodzi o to, czy jest łatwiej, czy trudniej w tej branży, mając znanych rodziców. Ja tego pytania nie lubię, bo nie mam na nie odpowiedzi. Dlatego, że mam taką swoją perspektywę. Jestem z rodziny, z jakiej jestem. Jestem za tę rodzinę bardzo wdzięczna. Bardzo ją kocham i myślę, że kochałabym ich tak samo mocno, jakby się zajmowali czymś innym. No ale ta sztuka u nas w domu była, więc ja po prostu chyba jakoś to wyniosłam, wyjaśniła Helena. Jej rodzinne powiązania rzeczywiście sięgają daleko. Stryjem Heleny jest aktor i reżyser Maciej Englert, stryjenką Marta Lipińska, a brat stryjeczny Michał Englert to znany operator filmowy, były mąż Małgorzaty Szumowskiej i obecny partner Mai Ostaszewskiej. Jednak to nie wszystko, jej matką chrzestną jest sama Anna Dymna.
Mimo tak wyjątkowego patronatu Helena ujawniła, że dziś nie utrzymuje kontaktu z Dymną. Ostatni raz panią Anię widziałam w roku dwa tysiące osiemnastym, mimochodem na jakiejś wystawie. Nie mam z nią kontaktu, ale nie, ze względu na jakąś niesnaskę, przyznała w podcaście Wojewódzki Kędzierski, ucinając spekulacje o jakimkolwiek konflikcie. W dzieciństwie było jednak inaczej, doświadczona aktorka dbała o relacje z chrześnicą. Co roku wysyłała mi z Krakowa takie piękne porcelanowe filiżanki. Na każde urodziny dostawałam. Pamiętała o tym przez całe moje dzieciństwo, wspomina Helena. Jak myślicie, czy bycie dzieckiem aktorskiej elity bardziej pomaga czy przeszkadza w budowaniu własnej kariery? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić lajka pod tym materiałem.